Witajcie, moi drodzy. I tym oto sposobem dotarliśmy ku Morskimu Oku. Ale nie Morskimu Oku w Tatrach, ba ku Morskimu Oku pod Przegibkiem w grupie Wielkiej Racy w Beskidzie Żywieckim. Tak się prezentuje. Poniżej Przegibku taki oto stawek. Legenda mówi, według podań dawnych mieszkańców Przegibka, że utopił się tu furman razem z porą koni i z wozem pełnym drzewa pod i już nigdy więcej nie wypłynął. Ej, dobrze, że my tu dzisiaj są rekreacyjnie, a nie zrywamy drzew. <laughs> No i tak to, kochani, wygląda. Morskie Oko pod Przegibkiem. Leży nie, niedaleko od szlaku. No ale trzeba wiedzieć, żeby go nie ominąć. Gdzie skręcić. No, powiem wam, zarobi wrażenie. Tym bardziej w takiej aurze, jaką dzisiaj mamy. No, całkiem magicznie, bych powiedział. I może na dzisiejszy dzień furman z porą kuni, kiedy wpadł, to tak całkiem by go nie wciągło, żeby już raczej nie wypłynął. Ale kto wie, jak to tak kiedy dawno było. Może było głębiej. A i też nie sprawdzę teraz, czy muł na środku nie jest na tyle miękki, że mogłoby w niego wciągać i wciągać. Na pewno wyjść nie byłoby łatwo, kiedy by się tam człowiek dostał. <laughs> No, miejsce magiczne. Jakby kto chciał wiedzieć, jaka to jest, a dotrwał do końca filmu, no i to w tym czas udzielę chętnie takiej informacji, bo warto się tu wybrać.
Poza tym atrakcyjnym miejscem jest, co się tu rozpościerają piękne widoki, no że nie dziś. Chociaż dziś też, bo w górach nie ma brzydkiej pogody ani brzydkich widoków nigdy, jak dla mnie. No ale panorama, która się rozciąga w kierunku Rycerzowych i Muńcowa w tamtą stronę, dziś nie była dano nam zobaczyć. Wiaterek lekutko poduchuje. Jawor, jeden drugi, stoi, porę smrecków, a prastarokarpacko puszcza wyrąbano, wyżnięto. Ale jak to go dali, noc nie było, a las był, noc nie będzie, a las będzie. Tak i to się odrodzi. Piękne miejsce.